Już w najbliższy piątek rusza 53. Rajd Dolnośląski Hotel Zieleniec, finałowa runda tegorocznej edycji rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Rywalizacja na rekordowej trasie 19 odcinków specjalnych o długości ponad 216 km zakończy tegoroczne zmagania, nie tylko w klasyfikacji generalnej, ale także w poszczególnych klasach. 53. Rajd Dolnośląski Hotel Zieleniec to jeden z trzech rajdów kategorii pierwszej w siedmiodcinkowym serialu RSMP 2019, a to oznacza podwójne punkty na mecie. Dzięki temu zwycięzca klasyfikacji generalnej może zdobyć aż 55 oczek, gdy uzyska również najlepszy czas na kończącym rajd odcinku Power Stage.
7 przytnij, do 7 prawy, 180, hamuj 4 plus lewy, słupek, śmiało.
Mistrzowski i wicemistrzowski tytuł wywalczyli w rajdzie Śląska Miko Marczyk i Tomasz Kasperczyk, ale walkę o trzecie miejsce na podium generalki stoczy jeszcze kilku zawodników. Na rozstrzygnięcie czeka także rywalizacja w klasach, w tym również w prestiżowej ośce, czyli wśród samochodów napędzanych na jedną oś. Listę zgłoszeń do rajdu otwiera trzykrotny mistrz Polski Brian Bouffier, który na swoim Hyundaiu i20 R5 naklei jedynkę. Bouffier rywalizował w tym roku w Polsce tylko w rajdzie rzeszowskim i wywalczył trzecie miejsce, ale w dolnośląskim klasyku należy do grona faworytów. Francuz startował w tej imprezie już sześciokrotnie i aż trzy razy stawał na najwyższym stopniu podium.
Court, attention, 7 75, droite 82, court, corde max. Pour attention, gauche 80, tard, léger serre, gauche 80, tard, léger serre.
Bouffier jest jednym z siedmiu zgłoszonych zawodników, którzy teoretycznie mogą jeszcze stanąć na trzecim stopniu podium tegorocznej edycji Mistrzostw Polski.
Sur ciel, droite 90.
Marcin Słobodzian powraca na rajdowe trasy po kilkumiesięcznej przerwie. Mistrz Polski w klasie Open N po przesiadce do R5 miał znakomity początek sezonu i nadal aspiruje do trzeciego miejsca w końcowej klasyfikacji RSMP, ale na trudnych technicznie OS-ach na Dolnym Śląsku stać go na sprawienie niespodzianki. Tabela z aktualną punktacją podpowiada, że największe szanse na sięgnięcie po tytuł drugiego wicemistrza Polski mają Łukasz Kotarba i Kacper Wróblewski. Dla obu kierowców to dopiero pierwszy sezon w samochodach najwyższej klasy R5, którymi starty rozpoczęli od drugiej rundy RSMP. Krakowianin debiutował w Mistrzostwach Kraju w 2015 roku właśnie na Dolnym Śląsku, a 27-letni reprezentant Orlen Team, mistrz Polski w Ośce, wygrał z kolei przed rokiem w tym rajdzie swoją klasę.
Sylwester Płachytka stanął po raz pierwszy w karierze na podium w poprzedniej rundzie RSMP po przesiadce za kierownicę nieznanej sobie wcześniej Skody Fabia R5. Powtórzenie tego wyniku na mecie w Dusznikach Zdroju przez reprezentanta Automobil Klubu Ziemi Kłodzkiej nie jest wykluczone. Finałowa runda RSMP wyłoni także nowego czempiona w klasie 2WD. O mistrzowską koronę będą rywalizowali Tomasz Zbroja oraz Łukasz Lewandowski, których dzieli obecnie tylko 8 punktów. Na liście zgłoszeń do rajdu widnieje 36 załóg. Na starcie w Dusznikach Zdroju nie pojawią się Miko Marczyk i Tomasz Kasperczyk. Pierwszego dnia rywalizacji zaplanowano 6 odcinków specjalnych. Tylko pierwsze dwa będą przebiegały jeszcze przed zachodem słońca, a pozostałe 4 są już próbami nocnymi. Dotyczy to także dwukrotnego przejazdu OS-u Duszniki Arena, zlokalizowanego w znanym z poprzednich edycji rajdu ośrodku narciarstwa biegowego i biatlonu na Jamrozowej Polanie. Drugi dzień to trzykrotnie przejeżdżana pętla trzech OS-ów, z których ostatnie zostaną również rozegrane po zachodzie słońca. Trzeciego dnia do przejechania pozostaną jeszcze 4 próby sportowe, a ostatnia z nich, drugi przejazd OS-u Międzylesie, będzie jednocześnie dodatkowo punktowanym Power Stage'em. Meta w centrum Dusznik Zdroju w niedzielę o godzinie 14:30. Marczyk i Kasperczyk już z tytułami mistrza i wicemistrza Polski, ale o trzecie miejsce na podium w tegorocznym sezonie walczy jeszcze kilku zawodników. Finałowa runda RSMP, 53. Rajd Dolnośląski Hotel Zieleniec, już w najbliższy weekend.